Dzień dobry, dzień dobry drodzy widzowie. Ale dzisiaj piękna pogoda jest. Słoneczko tak pięknie świeci. Nie wiem, czy je widać tutaj na kamerce, ale naprawdę dzisiaj piękny dzień wrześniowy. I co ja dzisiaj nagrywam? Chciałem tutaj pokazać Wam, jak mój magazyn właśnie dobija napięcie, albo raczej akumulatory wyrównują się tutaj. Także tak to wygląda w tym momencie. Mamy napięcie 63,5 V na moich kwasach, 2,3 kW w akumulatory, 40 A tutaj, 36 A, przepraszam, prądu wciągają. No i gazują. Gazują sobie, ładnie bulgoczą. A po co to robię dzisiaj? Ano po to, że mam dzisiaj taki fajny dzionek. Słoneczko ładnie tutaj daje, więc stwierdziłem, że po raz kolejny czas na przeładowanie akumulatorów, odgazowanie, bo ostatnio były bardzo intensywnie użytkowane, więc stwierdziłem, że przerzucę się dzisiaj na sieć i wykorzystam dzień do tego, aby wbić w nie trochę kilowatogodzin. No i co my tutaj możemy ogólnie zobaczyć? Jak widać, ostatnia tutaj dolewka wody, kiedy robiłem, to była w czerwcu 29. I zobaczymy, ile od tego czasu ubyło nam tutaj wody. Nie wiem, czy to kamerka dobrze pokaże, ale chyba raczej kiepsko będzie. Spróbuję złapać ostrość. Raczej będzie ciężko, ale powiem Wam, że no trochę zeszło tej wody tutaj z tych akumulatorków. Będzie trzeba dolać troszkę, ale bulgoczą. <coughs> Jest wodór. Czuć go w powietrzu. Co ciekawe, tutaj, tak jak na wcześniejszych filmach opowiadałem, Te akumulatory górne, które są, to są akumulatory starsze. I z tych akumulatorów woda odparowywuje znacznie szybciej niż z tych dolnych akumulatorów, dlatego że te akumulatory są świeżutkie z tego roku, czyli ten poziom i ten poziom, i w nich ubytek wody jest tak naprawdę, jakby tu nie patrzeć, znikomy. Praktycznie ten wskaźnik pomiarowy, który tutaj jest w akumulatorze, dotyka tafli. I tutaj w tych dolnych jest tak samo. Bardzo mnie intryguje to zjawisko, czemu tak się dzieje. Czy to po prostu jest już oznaka tego, że te górne akumulatory troszeczkę już się zużyły, czy może jakiś problem w połączeniu tutaj. Bo tak jak na wcześniejszych filmach też mówiłem, miałem dokonać tu modyfikacji przewodów od akumulatorów do falowników, tych zasilających, które tutaj są, żeby ujednolicić ich długość, bo mam wrażenie, że to może być przyczyną tego, że te górne akumulatory jakby są szybciej rozładowywane. Ale z kolei, jakby nie patrzeć, to te środkowe akumulatory powinny być rozładowywane najszybciej, dlatego że dystans długości od nich do tutaj bloku rozdzielczego jest najkrótszy. Natomiast no, dzieje się tak, że to te akumulatory jakby są najszybciej rozładowywane, na co wskazuje właśnie najszybszy ubytek wody. I teraz do końca nie wiem, czy te akumulatory są już bardziej zużyte, bądź to są ich oznaki tego, że są bardziej zużyte, czy po prostu jest jakiś problem połączenia, bo jak widzicie, tutaj połączenie mam zrealizowane na najzwyklejszej śrubie ocynkowanej. Być może to ta śruba też jest przyczyną tego, że ten przepływ prądu jest taki słaby, bo jakby nie patrzeć, to tutaj ten przewód, który idzie, jest z góry puszczony i pierwszy kontakt najszybszy odbioru do falowników ma właśnie ten przewód. Czyli inaczej mówiąc, rezystancja od tego przewodu do tych przewodów powinna być najmniejsza. Nie wiem, nie wiem. Odpowiedzcie mi może w komentarzu, podpowiedzcie coś, bo może i to jest ta przyczyna. Ja w tym tygodniu za bardzo nie miałem tutaj czasu, żeby pogrzebać trochę, pomodyfikować, bo miałem troszkę roboty.
Akurat dzisiaj się już jej pozbyłem. Ale no to może być właśnie tutaj ta przyczyna tego połączenia. Może to połączenie jest nie do końca poprawne i stąd się to bierze. <clears throat> Jeszcze z ciekawości może sprawdzimy, jak tutaj wygląda gęstość elektrolitu. Oczywiście ona w tym momencie pewnie będzie troszkę zaniżona, bo temperatura akumulatora jest już podniesiona i elektrolitu, ale sprawdźmy, co nam tutaj pokaże to urządzenie pomiarowe. No, myślę, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Mamy tutaj 1,275. Sprawdźmy sobie inną celkę. Badam najpierw najstarsze akumulatory. Tu również. <clears throat> Tu też jest całkiem przyzwoicie. Sprawdźmy kolejny. Przepraszam, że tak mańdruję tą kamerką, ale wiecie, jak to jest. No, tu też już wchodzi na zielone pole. Właściwie jest na zielonym polu. I to są te najstarsze akumulatory. O, tu już się zbliża. Podkreślam, że instalacja była użytkowana ciągle. Dzisiaj została rozłączona o północy po to, żeby właśnie naładować, przeładować właściwie tutaj ten zespół akumulatorów.
O! Tu jak ładnie. 1,30. O, dzisiaj jest piękny dzień. Słoneczko ładnie daje. Tutaj to samo, 1,30. Zobaczymy te nowsze. Tu nie inaczej. 1,30. No, myślę, że wszędzie będzie to samo. Czyli akumulatory są ładnie, ładnie już naładowane. No zresztą nie inaczej miernik tutaj pokazuje. O, teraz troszeczkę napięcie spada w dół. Ciekawe zjawisko. Czyżby mocy brakowało z fotowoltaiki? Czy już nie chcą przyjmować wyższego? Zobaczymy jeszcze te dolne. Też wchodzi na 1,30. 1,275. Myślę, że wszystkie są naładowane. No jedną ręką tu niestety tych tylnych nie sprawdzę. Ale myślę, że jeżeli te przednie są tutaj doładowane, to i te tylne również. Także odkładam na razie areometr. I tak to wygląda. Może zobaczymy jeszcze mój prowizoryczny miernik, co on nam tutaj pokazuje. I tutaj mamy taki mój zbudowany przeze mnie miernik. No pokazuje, że pierwszy akumulator ma 16 V, drugi ma 31,7, trzeci akumulator 47,1, czwarty 63,4. Oczywiście, tak jak podkreślałem na poprzednich filmach, te wartości tutaj nie są do końca sprecyzowane, dlatego że nie udało mi się dobrze wykalibrować miernika. No i przede wszystkim wartości są pokazane sumaryczne, czyli pierwszy akumulator, później dwa kolejne akumulatory jako suma, trzy kolejne jako suma trzech akumulatorów i cztery kolejne jako suma czterech akumulatorów. Także pokazuje mi to w ten sposób napięcia. Programowo powinienem jeszcze to porozbijać i odejmować poprzedni akumulator. Natomiast jak na razie do celów poglądowych mam to zrobione w ten sposób. I tak to wygląda tutaj. Dzisiaj wyprodukowane jest 6,3 kWh praktycznie energii. Tutaj aktualnie nie korzystam z sieci. Może przerzucę na tą kamerkę. Aktualnie, tak jak mówię, nie korzystam z sieci magazynu, tylko z sieci zakładu energetycznego, po to, żeby właśnie tutaj wyrównać, przeładować akumulatory, no żeby im się lepiej po prostu pracowało u mnie. Także tak to wygląda. <clears throat> Ta instalacja moja. Z ciekawostek jeszcze zakupiłem tutaj nową rzecz do magazynu. Takie urządzenie pomiarowe i będę chciał to w któryś dzień zamontować. Może mi się uda w ten weekend zamontować, może w inny. Po co to zakupiłem? Ano dokładnie po to, żeby móc sterować jeszcze przed falownikiem właśnie siecią zewnętrzną, energetyczną i dodatkowo dokonywać jej pomiaru. Inaczej mówiąc, falowniki w tym momencie pracują w trybie bypass. To znaczy prąd z sieci idzie do nich, w moim przypadku tutaj z tego ATS-a do tego bezpiecznika B20 i z tego bezpiecznika przez tego ATS-a idą do falowników. Po co jest ten drugi ATS w moim przypadku? On jest po to, że w momencie, kiedy ja zapnę sobie agregat jak na razie tutaj mam taką prowizoryczną, albo raczej prowizoryczny sposób podłączenia na zasadzie przewodów. Muszę to docelowo wyprowadzić tutaj na gnieździe. <coughs> Ale wodór jest fest. Powiem Wam szczerze, że niezłe stężenie. Niebezpieczna atmosfera. Wracając do tematu. Ten ATS jest po to, że w momencie, kiedy, dajmy na to, zabraknie sieci z zakładu energetycznego bądź prądu z zakładu energetycznego, ja mogę sobie tu za pomocą tego ATS-a manualnie bądź automatycznie przerzucić na zasilanie z generatora prądotwórczego i w ten sposób zasilać falowniki. Choćby po to, żeby naładować te akumulatory lub żeby przepuścić prąd przez falowniki na odbiory. Natomiast po co mi tamto urządzenie, które zakupiłem dodatkowo? Chcę wyrzucić ten bezpiecznik stąd, zastąpić go właśnie tamtym urządzeniem pomiarowym i móc sterować tutaj tym napięciem albo raczej prądem z zakładu energetycznego do falowników. Inaczej mówiąc, jeżeli będzie ładna pogoda, to po prostu chciałbym odłączyć się zupełnie od sieci, żeby w ogóle nawet falowniki z sieci nie były zasilane, no bo one, jeżeli są zasilane z sieci, to pobierają dodatkowe w sumie około 100 W, co w przeliczeniu na dobę daje 2,4 kWh. Przy pięknym dniu słonecznym, kiedy na przykład w moim przypadku produkcja energii jest na poziomie 20-25 kWh, to ja nie jestem jakby zmuszony do tego, żeby dobierać prąd z sieci. Więc w takim przypadku to urządzenie odłączyłoby mi w ogóle sieć elektryczną. Natomiast jeżeli jest dzień troszeczkę bardziej pochmurny, to właśnie za pomocą tego urządzenia automatycznie załączyłbym sieć zewnętrzną po to, żeby wspomóc się trochę właśnie energią z sieci elektrycznej zewnętrznej. I tylko i wyłącznie właśnie po to jest mi to urządzenie. Dodatkowo ono ma w sobie funkcję pomiaru energii, więc miałbym wgląd na to, ile tej energii zostało pobrane. Pomijam również fakt tego, że same falowniki mają również w sobie przekładniki prądowe i to wiele. I można tutaj również badać ten prąd, ale ja w tym przypadku, w takim połączeniu będę mógł pozbyć się tego licznika tutaj fizycznego. On już mi nie będzie wtedy potrzebny do niczego, bo wszystkie dane będą lądowały w Home Asystencie, tutaj w tym systemie. I to będę miał tutaj wyrzucone i będę miał historię.
całego poboru. Także właśnie po to zakupiłem to urządzenie. Nie kupiłem jednego, kupiłem trzy, dlatego że chcę opomiarować tymi urządzeniami dom, warsztat i jeszcze samochód elektryczny, który jest w moim posiadaniu. No dzisiaj trochę długi wywód. Mam nadzieję, że poopowiadałem Wam tutaj trochę z sensem, co chciałbym zmienić po raz kolejny. No i co? Oj, widzę, że tutaj już filtry są <laughs> galancie zanieczyszczone. Możecie sobie zobaczyć, jak w moim tutaj warsztacie jest kurz. Aczkolwiek no to jest z jakiegoś tam dłuższego okresu, dlatego że czyszczenie robiłem myślę, że jakieś 2-3 miesiące temu. Dokładnie nie pamiętam, bo tego nie zapisywałem, ale gdzieś na YouTubie jest film z czyszczenia. A widać po nich, że są naprawdę czarne. Także trochę tego powietrza tutaj filtrują. No i co? No i to właściwie tyle. Tak to wszystko wygląda na tą chwilę u mnie tutaj. Słońce ładnie świeci, energia się produkuje, a ja wracam do pracy dalej. I to tyle z mojej strony na dzisiaj. I słuchajcie, jak chcecie więcej jakichś filmików ode mnie, coś mądrego, żebym nagrał, to zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania i pozdrawiam. Miłego piątku, cześć.